Siema widzowie, to jest kolejny odcinek na kierownicy. I chciałbym was też poinformować, że teraz filmiki będą co weekend, czyli w niedzielę i sobotę będzie jeden filmik wrzucany. Nie wiem o której godzinie, ale będzie. No i gramy sobie w Torque Drift. Nie wiem jak to się wymawia, ale okej. No i ja sobie już gra-, pograłem w to trochę, <laughs> nie? So, sobie trochę rozwinąłem to, zrobiłem parę challenge'y. No i teraz będę miał tandemy. Boże, co ja robię? O, tak to się nazywa. Ym, to, dobra. I ja sobie też porobiłem tutaj wszystko, <laughs> bo, bo nie mogę dalej levelu se rozwinąć, bo mam tylko ósmy, a potrzebuję dwunasty. Więc na razie robimy challenge. Więc teraz sobie przejdźmy do tego tandema.
Pharmacist motherfucker.
Także... O, a mogło być idealnie, tylko żebym wolniej jechał. Dobra. Spiesz się trochę. Ty. Serio? I tak to zwaliłem głupio. I ogółem za niedługo będzie filmik może z Eurotrucka albo z B M G. Zależy w co mi się będzie bardziej chciało. Ale na razie to bardziej się nakłaniam do B M G, bo nie chce mi się jechać tak długo godzinnej trasy, która będzie trwała w realu z pewnie pół godziny, bo ostatnio montowałem film i musiałem tyle skrócić, że ten film i tak trwał chyba z piętnaście minut. Nie? No co za głupek, no. Zabij. Aj. A nie wiem, co ja muszę zrobić jeszcze w tej furze, żeby ona się lepiej prowadziła. Ale no, coś muszę. O, i teraz to, teraz to ja już mogę. Nie! Dobra. Nie zaliczyło mi się wszystko, bo ja się wywaliłem w barierki. Gdybym się nie wywalił w barierki, to bym, naj... to bym pewnie Y, teraz miał już zrobiony ten challenge. Ale nie, musiałem się wywalić. Trudno. <laughs> Teraz się żyje. Denerwować się nie można, bo mam za mocny mikrofon i będzie to za mocno <laughs> słychać. No życie, no. Nic nie poradzisz. Teraz to ja już lecę w barierki. No weź. Mi tam nie idzie ten drift. Teraz. Jest! Dobra, ja mam to gdzieś. Jeszcze spróbuję za nim jechać, ale ja teraz mam to gdzieś już. Zrobiłem complete, mam to gdzieś. No. Easy. Nie no, nie, to nie było easy, żartuję, nie? Żeby nie było. Później. No nie, no, no, no to są jaja. Dla widza. Dla widza, nie? Oczywiście ja ten, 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 to jest ostatnie, nie? Bo ja, nawet jeżeli tego nie zrobię, ja mam to gdzieś, to jest ostatnie. Bo ten filmik będzie za długi, nie? A za długi nie może być, bo będzie niedobrze. Będzie źle. No i nie wiem, co mam zrobić, ale okej. Mam driftować. Tyle możliwości. A ja zero wykorzystuję. <laughs> No co to jest? Pomocy, no. No co to? Gówno, a nie. To jest gówno same. Nic nie warte. Muszę od razu tą tróję wbijać. A nie patrzeć, czy na dwóje się da jeździć, bo na dwóje się nie da i kopać ze sprzęgła muszę.
No ale przepraszam bardzo, o co tu chodzi? Czemu? Czemu nie mogę? What? What? Czemu? Czemu nie mogę takiego łatwego driftu zrobić? Kurde no. Ja nie wiem no. Rage'uję się, nie mogę się rage'ować. Jest. Nie no. Ja to pieprzę. Nie ma szans. Nie ma czystych szans, okej? No. Wchodzę w ten drift czy nie? Ja nagle wchodzę, a potem wychodzę. Ja już nie rozumiem tej fizyki. W ogóle nie rozumiem, jak to zrobić. Driftować nie umiem, bo tutaj za... Bo tutaj nie ma trakcji. <laughs> Nie no, jest. Jest właśnie. Jest jej za dużo. A dobra, już wiem, co ja muszę zrobić w ogóle. Close call. To znaczy, że ten, przy barierkach muszę lecieć. Chyba. No właśnie. To jest gówno. Ja tego nie robię. Nie no. Nie mogę sobie tak po prostu odpuścić, niestety. No nie, no to są jaja, no. Dosłownie już pięćdziesiąt osiem. Życie, tak zwane.
Nie no. No to, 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 to żarty są przecież, no. Tak nie może być. Ja do tego nie dopuszczę, okej? To co jest grane? Ile to ma przyczepności? Obsrany kurwa. No nie no, to są jakieś żarty już. Czemu to w poślizg nie chce wchodzić? Ja opony muszę zmienić czy co? Mam to w dupie. Let's go, let's go. Bro, jest, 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 jest. Wow! Nareszcie. Jest moje zbawienie, Boże. Ile te, ten odcinek trwa? O Boże, osiemnaście minut już minęło. Dobra, widzowie, to by było na tyle. <laughs> Ym, ja może jeszcze dzisiaj będę w to grał, więc jak trochę przejdę, to się nie zdziwcie. Ym, no i tyle. No, widzimy się w następnym odcinku. No i nie.